Kurde, weź, bo zaraz się normalnie zrobię czerwony, Julka. Tak jest, ja się wyrabiam, ale skill w wocie, kurde, opada powoli. A, no to spoko. To jeszcze ja będę dawał znać, wiesz? Na fanpage'u, kurde, jak coś mnie pytaj. Ja dam znać wcześniej, tylko jeszcze się dogadam z Woltem, z Dredziolem. Tu mogę dostać z pocisza. Lepiej się wycofać. Właśnie, jest, kurwa. Ty, gdzie on jest, że ja go nie widzę? Już przejechał, ja pierdziule. Tu trzeba od razu strzelać. Może, a nie, jest arta jedna. Będzie coś tu? Będzie pewnie mouse. Bym się wycofał troszkę jednak. Żeby nie dostać z pocisza. Zrobił tego Isa, trzydzieści B na niego zjedzie. Albo i nie zrobił. Kurwa, ale Wutek wyłapał. Od kogo za tyle? Od arty pewnie. Nie ma Mausa, nie ma J T-ka. Cześć, nie jestem na żadnym TeamSpeaku w tej chwili. O kurwa. <laughs> sześćdziesiąt trzy! Really? Wutek tam jest w oddali. Dajcie mi Wuteka. Jadę. Jestem, kurde, strongman. Zaraz Estek się pojawi, który mnie jebnie w boczek. O, jest Estek. Dobra, mam czas przymierzyć.
Apeczkę znowu. O shit, mouse! Dobrze, że czwórka jebła, bo... Pomocy zostało zawieszone, what the fuck. Ty zaraz wiecie, że jak on na mnie wyjedzie, to jest po mnie. Kurwa mać, przyjedzie mnie dojebać. LOL, nie siadło mu! Nie wierzę, kurwa, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Zaraz poznasz siłę Huntusa! Ale fart, dzięki ci Boże, że mu nie siadło. Dzięki ci Boże za światłość tej nauki. Ile ma J T K? tysiąc dwieście. Jest Lipton, powiem wam, bo strasznie mało hapeków mamy. Ciekawe, gdzie jest Wutek. Ja bym kliknął tego Wuteka. Jest Wutek. LOL. Ty, kliknąłem go, ale go nie przebiłem. LOL! dwa H P od arty! LOL! W czepku urodzony! W czepku! Tego Wódka jeszcze nie skończyli. Kurwa! Arta jebła, znowu nie trafiła.
No wychyl się. Kurwa, Is jedzie. Jezus, skończył go. Normalnie w czepku urodzony. Bad zniszczył tego. Ile ma ten T dziesięć? dwieście trzydzieści osiem. Żeby być... Nie wierzę w to, normalnie nie wierzę. Kognitor, razem się napijemy. A jeszcze mamy artę. Dobra. Kurwa, spoto dwa T K. O, fajna nuta. Dobra, jak już coś to Fadina robimy, nie? Ja już kiedyś Fadina robiłem, pamiętam to jak dziś. Kurwa, spotem. Arta go powinna luknąć. On ma łatwiej ode mnie. Uch! Huntusie sympatyczny drogi, dużo farta. No to co, Fadinek czy nie zrobimy Fadinka?
Boże, ile farta w tej bitwie ja mam, to się w pale nie mieści, naprawdę. Na kapa se wjadę i skapuję. Pewna wygrana. Wyjedzie, to będzie Fadin. Niech Artur wyjedzie pierwszy. Dobra. Dziękuję ci, gościu, za tego Fadina. Uff, puściły nerwy. Ja pieprzę. Uff. M K! Medal Fadina i M K. Uff. Kurde, były te nerwy, mówię. Dobrze, ta arta wyjechała.
Kurde, a od tego mausa miałem tyle farta, tyle farta, że to się w pale nie mieści.